Posłuchajcie. Składem, który mamy i którzy oni mają, widać, że będą mogli zrobić tymi medami jakąś fajną akcję. Ja bym próbował na początek pojechać wszystkimi dwa siedem siedem, Batchetem czterysta trzydzieści łukowcami na heala. Niech tylko Super Conqueror zostanie na bazie i najgorzej wyrospione dwa siedem siedem dwa Fox i Kubaś. Wy zabezpieczajcie bazę jeden, tutaj pojedź dwa siedem siedem, zobacz tam. Tam pojedź sobie dwa siedem siedem.
Puśćcie.
I tutaj te pozostałe. Tu jeden. Tu się chowa taki dziupli. Jeden środka patrzy. Jeden środka patrzy. Super Conquerorem sobie zostanie. jeden dwa siedem siedem tutaj.
Spotować to.
Tak, kołowcami zobaczcie stąd, co się dzieje tutaj, można zobaczyć. Okej, jest pod naszą bazą. Mogą torami jechać, e, ale zobaczymy zaraz, zaraz zobaczymy.
Zabijcie kołowca, halo. Tylko.
No, zabijcie go w dwójkę. Cofnij się dwa siedem siedem tu.
Spoko już.
Super Conquerorem wycofaj się tu. Zjedźcie trzema czołgami, trzema czołgami zjedźcie, trzema czołgami, zobaczcie, zjedźcie tu. Tym dwa siedem siedem tutaj do okienka, tu, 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 tu. Tu tym dwa siedem siedem.
Tutaj nic nie ma całej linii.
Dobra, tutaj dwa siedem siedem uciekaj. Tu do dziupli, tu Super Conquerorem na róg. Te trzy czołgi, czołgi tu. Wy wjeżdżacie ze mną na heala. dwa siedem siedem tutaj bardzo dobrze kontroluj to wszystko.
On ucieka tym dziewięćset siedem.
Do rogu, do rogu tym dwa siedem siedem, żeby ci nie, nie dorwali.
O, sorry.
Okay.
On uciekł tym.
Do tego rogu, na A pięć, na A pięć, tam do A pięć, do A pięć tym dwa siedem siedem, do A pięć.
Dobra, dobra.
Dobra, z heala zjeżdżają. Uwaga, Andrew Pyra, piekielny pan, zjeżdżacie, zjeżdżacie. I buszujący w jęczmieniu zjeżdżacie, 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 wy zjeżdżacie. Buszujący z jęczmieniu, tędy, tędy, tą stroną, tą stroną, tędy, Andrew, tędy, tak, wracacie, tędy zjeżdżacie.
No, czyli wracamy.
No to będzie pułapka, no jak zjedziemy z tej strony.
Teraz tak, kołowcem jednym ogarnij tutaj to, co się tutaj dzieje. Jednym kołowcem, y, który ma mniej hapa, zostań. Mniej hapa, zostań, więcej zjedź. Wy tutaj nie stójcie obok siebie, was nalot zabije. Crossa zróbcie. Crossa zróbcie. Panter.
Czemu wy stoicie? Kurde, halo.
Max, ty w ogóle batchatem tu nie stój. To nie jest dobre miejsce na batchata. Wy tu szerzej i tutaj jeden niech stanie.
Ja nie wiedziałem, że... Dobra.
Mikrofon. Proszę. Mikrofon, możecie go ogarnąć. Gram kołowcem, to ty.
Kosu.
Szerzej, jeden tu, prosiłem. Jeden z was tu.
Ej. Kto, kto spotnął kołowca?
Yy.
Tym dwa siedem siedem przez okienko celuj tu. Zobacz, tu jest takie okienko, jak sobie podjedziesz na ten nasyp, będziesz miał bicie na to.
Alcatraz tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden witam. Trzy pytanka.
Koks, dawaj go wyciągnij gdzieś tu na tobie.
jeden. Czy opłaca się kupować S U sto trzydzieści P M? dwa. Czy będą promocje na premii w związku z urodzinami wota trzy.
Tak, opłaca się, dobra. Uwaga, patrzę tutaj.
Na jakie czołgi podczas urodzin można liczyć? Zostań w domu dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy.
Nie ma tu nic. Nie jest! Mam spota. Ale to dziwne. O, to jest bardzo dziwne.
A w dziewiątce siódemka była.
Ale czekaj, no to dziwne, bo mam żarówkę, a nic nie zobaczyłem.
Może stąd masz spota? Nie wiem, jak stoi.
Nie wiem. Zaraz to zobaczę. Zaraz to zobaczę, sekunda.
Super koń może.
Koń tam powiedziałem. I on stoi. Widać go, dobrze.
To dawaj go, Panter. Nie, nie widać go, Panter, wiesz.
A kurde, było go widać.
Oki.
Schowa się za kościół.
Ta uliczka jest kontrolowana przeze mnie. Tutaj spokojnie możesz jeździć. Tutaj tym baczatem się ustaw w tym miejscu.
Ja widzę to.
Tym baczatem się ustaw tu.
Ja to widzę. To, to.
Hmm, hmm, dobra. Spokojnie, oki. Teraz tak, bardzo bym prosił, abyś G R D X zrobił side scrapa tutaj na rogu w, na linii zero i kontrolował ją non-stop, ok? Dobrze? Dobrze?
Po...
Tu, gdzie jesteś, tu side scrapa.
Połowie tych ucieka.
Teraz tak, Panter, przygotuj się tak, żeby widzieć to, ale żeby mieć dobrą pozycję na wieży. Panter, to mnie interesuje. Panter, posłuchaj mnie. Masz widzieć to. Tą drogę. Tą przed tobą. Mhm.
Oksu, weź go spotnij.
Dobra.
A bez kitu, spocznij go.
Baczatem z góry sobie snipe.
No, próbuję.
Kołowcem zdjęć tu. I teraz tak. Wy tu nie musicie być. Już możecie podjechać tu. Wy w dwójkę zabezpieczacie heala, to wystarcza. W razie czego dwa siedem siedem uciekasz, baczatem uciekasz, ale robisz klipa jak ja do, są na środku. Teraz tak.
No wiem, wiem.
Tym dwa siedem siedem podjeżdżasz tu, kontrolujesz tą alejkę.
Koń. Koń.
Wy zajmujecie to, podbijamy tą część mapy.
dwa siedem siedem i to.
Co jest?
Ja ładuję potem.
Andrew puszujący, śmiało, śmiało, mamy mapę, zdobywajmy. Ogarnijcie tą flankę.
Kołowiec.
Tu jest kołowiec, musicie śmiało, tylko pozycję za osłonami, nigdy nie stójcie na szczerym polu, ok? Nigdy do przodu nie jedzie za mocno, wszyscy mają być asekurowani. Jak ktoś ma jakiś pomysł, mówi, że chce do przodu pojechać agresywnie.
Dobra, Panter.
Dwa kołowce po tego jednego, śmiało, śmiało.
Nie, piątka.
Mhm.
Oni jadą chyba.
Jest kołowiec, zabijacie go! Jest, jest wasz! Brawo, brawo panowie, brawo, jestem dumny. Super.
To może zjeżdżać na dół, czy
Teraz tak, zajmijcie sobie pozycję tutaj i tutaj, tylko powolutku, powolutku. Oni chyba będą chcieli odbijać heala, zaraz coś mi się wydaje, że będzie odbijany heal. Panowie, zajmijcie tu pozycję i zbicie na boki, bo oni przyjeżdżają jak... Nie powiem kto. A wy tutaj podjeżdżcie sobie, ale bardziej tędy, środkiem, środkiem. Tędy nie jedźcie, tędy nie, środkiem. Jak mamy ich zaatakować, to środkiem. Tędy nie ma sensu. Po, po co tędy jechać? Tu są fajne pozycje, okienka, macie idealne czołgi dwa siedem siedem do gry na wieżę.
Ładuję.
A tu jest, wiecie co tu jest? To jest szczere pole, widzicie? Tu jest pusto, tu nie ma osłon. Tu macie wszędzie murki i tak dalej. Okej, jadą heala. Bardzo fajnie. Uciekacie, uciekaj dwa siedem siedem, uciekaj, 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 spokojnie, uciekaj. czterysta trzydzieści, uciekaj, uciekaj.
Tylko...
Jak ich znalotuję, uciekaj, uciekajcie, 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 uciekajcie. Wbijamy się, słuchajcie, tędy. dwa siedem siedem, zobaczcie, pojedziecie tymi dwa. Tędy, tu. A wy tutaj na ich kapa, wy tutaj tędy, tędy.
Zostań, dobra.
Czyli tak, wy tędy, wy tu, wy tu, jedziemy. Kiedy poczekaj tylko na tych, żeby to było zgrane. Poczekaj na tych, patrz mi mapę. Cały czas obserwuj mi mapę. Kowiec.
Dobra, wy wjeżdżacie. Wy tutaj uciekajcie, brońcie bazy, a my wjeżdżamy, zabijamy tych z prawej. Ej, chodźcie, chodź, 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 chodź. Wjedźcie tu, wjedźcie, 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 na tych, na tych, na tych, na tych, zobacz, Nesty, Nesty, na tych z prawej.
Tantek, uciekaj.
Tak.
Oni są w krosie mega.
Tantek, Tantek, uciekaj, musisz jechać stąd.
Andrew, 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 posłuchaj mnie, Andrew, to jest nieważne, co robisz, źle kombinujesz. Tu, zobacz, tu masz trzy czołgi, zobacz. Nasi potrzebują pomocy, tam wygrają, tam naprawdę wygrają.
Dzika na dupie.
Kołowcami kapujcie, kołowcami kapujcie, proszę was. Kołowcami nie róbcie damage'a.
Baza, baza jest.
Miejcie w dupie naszą bazę, nie, da, nie, nie dadzą rady, nie ma szans, to jest niemożliwe. Tylko kapujcie tam.
Na Sabaton.
Tym baczetem dekapuj, tym baczetem dekapuj.
Wiem, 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 wiem.
Dobijam.
Baczetem tutaj jedź dekapować. Baczetem jedź dekapować.
Krysa, wjedź już na drugą stronę kościoła.
A ty blokuj ciałem, Andrew, zablokuj ciałem. Baczetem jedź na dekapa.
Jak ja zrobiłem, Andrew, wyjedź.
Ej, będzie potrzebny dekap baczetem.
Nie zdążę stąd.
Zasłońcie tych, co kapują.
Ej, no fokus, panowie.
sto czterdzieści.
Baczetem dekapuj.
Wiem.
Super kuń.
Tylko nie, przymierz, zatrzymaj się. I, i kolejnego, kolejnego.
Koń pięćset.
I dziewięćset siedem kolejne.
Zasłaniam kapa.
Piątkę dawajcie.
Nice. Dobra, mamy to, mamy, brawo. Mm, tutaj.
Nice, brawo.
Co, jaka jest sprawa? No jaka jest sprawa? No?
Mówisz do nas, czy do kogoś?
No to
Tu się ma czołgi. I tu się ma czołgi. I tylko tyle trzeba mieć. I teraz tak, kto jest tu? Tu będzie ja, Sabaton, Nesty, Kryś i e, Max Iron. Tutaj trochę bardziej z tyłu. Kołowiec jeden jedzie tu na otwarcie, drugi tu,
Jedzonko, cześć kapitanie.
Ja
Koksu nie
tutaj
tworzę górę.
Sukcesów dziś na Pozdrowienia dla wszystkich, ale przede wszystkim dla starej ekipy z Paziu.
i tutaj się dogadajcie. Bardziej tu. Stąd celujecie w to. Musicie się podzielić. Niestety nie mam czasu na to, żeby mówić kto konkretnie.
dziesięć złotych.
Musicie się dogadać. Patrzcie, żeby było porówno mniej więcej.
A tym uszakiem gdzie pojechać?
Którym?
G R D X.
Jeden miał jechać tu, a reszta miała być podzielona między te strefy. Do indywidualnej interpretacji. Max, ty powinieneś być leopardem nie tu, gdzie jedziesz, tylko na lewo.
Tutaj czysto.
Ma A, dobra, nie ma tu nic. Choć jest. Max, leopardem tutaj nie możesz stać, to nie jest bezpieczne. Bardziej staraj się tam, z tyłu bardziej. A cztery.
Dobra.
Jak tylko strzelisz w kołowca. A tym kołowcem naszym kontroluj to, jak oni tu nie mają kołowca, no. Nie bój się.
Tak.
Oni chyba grają tą wodę jakby.
Okej, ja do... Tak, tak, tak. Z tymi czołgami stąd uciekajcie tu. Niech tu zostanie tylko Cox Marksman. Cała reszta tutaj na defa. Wy stąd ustawcie się tu na przyjęcie.
Kołowiec się wywalił.
Dobrze. Yy, jak już powiedziałem, te czołgi stąd przestawcie się tutaj. Wszyscy full def, ty też. Tutaj musicie mieć zabezpieczone też to. Leopardem zostań tu, gdzie jesteś, a wy stąd podjedźcie, zabezpieczcie te sektory.
Pop. Pop, spotnij go.
Kołowcem... Tutaj proszę, żeby też były czołgi.
Nice.
Tu proszę, żeby były czołgi, tak? Jest woda, strzelacie, halo.
Nice. Koksu puszujesz, czy nie?
No nie, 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 jeszcze nie.
dwa sześć zero uciekaj, dwa sześć zero uciekaj. Halo. dwa sześć zero.
Sam pop, nie?
Slayer.
No, chyba ta.
Jadę.
Ale czemu tam jest?
Nie ucieknę.
Nawet Koksu sprawdź prawą.
Bodzić do mnie Kryś Nesty, Nesty, Krysi do mnie. Slayer Dog. Popełniłeś ogromny błąd, bardzo duży błąd.
Nie dostałem silnik od tego.
Nie, gościu, tu nie powinieneś być w ogóle. To tutaj od samego początku złą pozycję zająłeś.
Kapować cię B M.
Słuchajcie, musimy pomóc.
Kapa?
Tak, spróbujcie, próbujcie.
Trójkę?
Leopardem zabić dzika.
Cześć, sprawdzę to.
Nesty, Pomagamy Slayerowi.
K D jest, K D jest dzikiem.
Próbujmy oddać damage ten, który on przyjmuje. Nesty, musisz się schować do dziupli w prawo, Nesty w prawo. Kryś do tyłu, Kryś do tyłu, Kryś do tyłu, Nesty do dziupli. A ty do, do dziupli.
Pop, pop, uciekaj, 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 pop. To nie ma sensu.
W sumie.
osiemset obiekt.
Co, no kurwa.
e, Max, uciekaj. Bo do nas Uszak i E cztery przyjechała.
Możemy pomóc Maxowi.
Gramy pod artę, panowie, niech arta pracuje, dajcie grać arcie.
Kurwa.
Panowie! Nie gincie głupio. Czemu zginąłeś leopardem? Tu, spokojniej. Leopardem defensywnie się gra.
Wiem, ale myślałem, że nikogo nie ma.
No to wiem.
Jadą na dupę.
Dobrze. Y, cofnij się Nesty, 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 obróć się i pusznij z Foxem i Sabatonem Rex dziewięćset siedem i dwieście siedemdziesiąt siedem, dobrze?
Tak.
Mogę o to prosić? Dziękuję was.
Dobra, skupiamy się na dwieście siedemdziesiąt siedem, bo mam mniej H P.
Już dziewięćset siedem ogarnie kowiec nasz, a potem dopiero po niego.
Nie ma dwieście siedemdziesiąt siedem.
To jedźcie po dziewięćset siedem, żeby nie zabił arty w miarę możliwości obu.
Oj, oj, będzie ciężko.
O Boże, nie przebita.
Tutaj uważajcie, mają czołgi, zobaczcie. Żeby unikać u nich od odstrzału, wystarczy, że pojedziecie bliżej za budynkami, okej? Tu za budynkami. Nie zgincie głupio od tych czołgów, tu mają dużo czołgów, zobaczcie.
Mhm, Okay, okay, okay.
Obserwujcie minimapę, nigdy nie spuszczajcie minimapy z oka. Cały czas obserwacja minimapy.
dziewięćset siedem zabite.
Super. Teraz zabijcie tą pozycję i bijcie ich w bok. Będziecie mieli na ich bok bicie. Kubaś, G R D X, Andrew Pera, Niki. Podjeżdżajcie tam i ogarniajcie tam te czołgi. Spróbuję zabić konia. Zabiłem. Teraz tu. Od tej strony zabijajcie. Od tej strony. Od yy, nie wodą, tylko normalnie za mostem tutaj. Na, nasza strona, nasza.
Uszak mnie aszuje.
Spokojnie, spokojnie.
T pięćdziesiąt siedem jest H K D.
Mhm, na strzał, pięknie, brawo panowie.
Dzik K D.
trzydzieści dzik.
Kala tysiąc witam ocen konto i omija jest obotem czolg był naprawdę zaczolem grać czy
Przewrócony. Odsłaniam, odsłaniam.
O, ładuj.
polo cztery tysiące bitew czy do klanu można trzy euro.
Spoczko, dziękuję bardzo, dodamy do klanu. Posłuchajcie mnie. Yy, Leopard jeden ustawiony jest w tym miejscu z jednym superkonkurorem. Dwa superkonkurory jadą tutaj. Do nich dołączy jeszcze obiekt czterysta trzydzieści dwa siedem siedem. Pozostałe czołgi jadą tutaj za taki wał. Artylerię, jeden kołowiec, jeden kołowiec. Wszyscy wszystko powinni wiedzieć.
Ja prawo.
Okej.
Ten Super Conqueror i Leopard mają mieć bicie na to, jak tu wychylą. Kołowiec po otwarciu tego kontroluje tą drogę, linię jeden. Reszta jest tutaj przykampiona za skałami i na górkach w ogóle. Pop nie za mocno, pamiętaj, że musisz przeżyć i pojechać potem tam. Tym kołowcem pamiętaj, że tu jest snajpa.
Dobra.
Powolutku, defensywnie pamiętaj, że czołgi tutaj są za takim nasypem, a ty masz tam tylko na początku kontrolować sytuację, pozwolić bezpiecznie dojechać ciężkim, bez straty.
No i...
G R D X, pamiętaj, że gramy defensywnie, jesteś za blisko Krysia. Nalot za dwadzieścia sekund was zmiecie z powierzchni ziemi i gramy defa pod artę. Tutaj pamiętajcie, żeby być za taką
No to...
Ze środka biją.
osłoną.
dwa siedem siedem się cofnijcie, bo i tak nie upuścicie dzieła.
Chief na środku.
Tutaj z takim nasypem.
dwa siedem siedem to albo patrzcie na lewo, albo patrzcie tu na to, no.
Chieftain stoi na środku tam, snajpi.
Bardziej pod ko- To tam Dobrze, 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 spokojnie.
Kto stoi?
Pod arcioszkę na razie.
Chieftain.
Dobra.
Powolutku, powolutku. Zbieramy informacje, patrzymy, co się dzieje. Damy to jest push, tylko jeszcze nie wiadomo gdzie. Teraz tak. Jeżeli chodzi o was, to nie jesteście dobrze ustawieni.
Dobra.
Jeden czołg powinien być tu, ale chyba idzie push. Więc możecie już tymi czołgami, tymi czołgami już możecie rotować tu.
Tu się drzewka łamią na zamku.
Spoko mam.
Tymi czołgami możecie rotować, tą artą możecie się przestawić tu. Tym kołowcem zostań.
Sabaton tylko nie do mnie nie przyjeżdżaj, nie?
Eee, multi tu się drzewka łamały.
Mhm, dobrze.
Zaraz dostaniecie nalot z niki.
I te dwa siedem siedem puszuje chyba.
Jednym czołgiem bardzo dobrze zostałeś, zostań. Jednym czołgiem zostań, niech te dwa zrotują. Teraz tak, ten kołowiec musi kontrolować to, bo tutaj można się wbić po artę, bo nikt nie patrzy środka. Musisz kontrolować to tym czołgiem, bądź sobie tutaj, a wy tymi koniami celujcie stąd w to. Zobaczcie, posłuchajcie mnie. Ja wiem, jak to może wyglądać, ale naprawdę ten gościu jest gówno warty. Przepraszam, ale taka prawda. Bo chcę, żebyście stąd celowali w to miejsce, ponieważ kołowiec pojedzie tu, a ten czołg będzie tu i będzie widział to. Ale musicie go asekurować, jak się na niego rzucą.
Dobra, strzelam w to co mogę najważniejsze.
No, kołowcem kontroluj to, tym czołgiem tu.
Ewentualnie tu możesz być. Też, jak chcesz.
Nie jest spota koksu, czy nie?
Ja sobie tu stoję za górką, to
Czyli kołowcem mam już się tu przestawić, tak?
Nie, jeden, tak, jeden. Ty.
Yy, oni mają kołowca w pasywie.
Wierzę.
Pop, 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 pop. Niepotrzebnie w ogóle ty tutaj jeździsz, słuchaj mnie. Ja chcę, żebyś ty mi tylko powiedział, jak oni będą tutaj jechali szturmem. I to jest cała informacja, jaką ja potrzebuję. Ja wszystko wiem o nich. Ja serio, ja wszystko o nich wiem. Ja wiem, co oni mają w głowie, jaki mają plan. Tylko ja muszę mieć informację. Jeżeli ty mi zginiesz, to nie mam informacji, przegrałeś bitwę ty, konkretnie. Bo robisz coś, co nie do ciebie tyczy się. Ty masz tylko czekać. Jak zobaczę ich czołgi jadące tu, to już raczej bitwę wygrałem. Tylko muszę to wiedzieć.
To ja
Kuba, z tym miałeś się tutaj przestawić, tu pod górkę.
Tak, ten czołg musi być tu albo tutaj, po tej stronie przy linii. Albo tu, albo tu. Tutaj nie robi tego, co powinien robić. Wciąż.
Yy, tu jest coś w pasywie koksu.
A tym kołowcem bardziej tutaj.
E, Nie.
Tak, mam spota cały czas.
Dobra. Ja nie mam spota.
Tu może z przodu, ale raczej nie.
Tymi czołgami tutaj podjedźcie. Tymi czołgami stąd podjedźcie tutaj. Celujcie w to.
Ewentualnie z lewej.
Dobra, jadę Chieftainem dalej.
Będziesz miał kwestię z prawej, jak
Wiem, wiem. Ale ja chcę ich sprowokować do ruchu, wiesz? Ja chcę się oddać za darmo.
E, no ja mam spota, więc coś tutaj jest, nie?
Ale-
Glajdujcie te krzaki, co
Ja nie mam spota.
Nie mam spota w tym miejscu, nie mam spota w tym miejscu.
No ja też nie mam spota, to Max, ty też dziwnie jesteś.
No dobra, koniem.
Może cię stąd spotują, ale może cię z y, zamku spotują.
Możliwe. Albo przede mną jest kołowiec.
Dobrze. Mm,
Może też tu być, nie? O właśnie.
Yy, Coś konia chyba wywaliło jednego. Albo dwa siedem siedem.
Czego?
Fox, Fox wyszedł.
Foxa.
Tak, Fox wyszedł z kanału.
Ale Fox jest z tyłu. On jest z tyłu.
Calme Kacper, cześć.
Nie, to był timeout.
Dodaj do klanu, potwierdzę natarcia.
Tak.
No nie, Fox, to jest dwa siedem siedem.
Za tydzień będę miał kolowca X i ocenkę.
Nie, przerwano.
Się dało, to proszę do P N F albo P F F dziesięć złotych.
On może być w pasywie koksu.
No ja nie mam spota na razie
On się tutaj dwa razy ustawił, więc jak będziesz miał, to powiedz.
Hmm, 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 hmm. Teraz tak, chcę, żebyś tym jednym kołowcem naszym podjechał sobie tutaj. Zobaczył to, tylko od tej strony bardziej, bo tutaj jest czysto. Bo to widzę.
Artami blindujecie?
Okej, jest piątka. Arty. O, ho, ho!
A, oni kampę grają.
No bo oni kampę grają.
Ej, Stronę, no.
Oki. Teraz tym czołgiem pojedź tu. Tymi czołgami.
Spot.
Tymi czołgami. Rotujcie tu, poza dwa sześć zero. Niech jeden zajmie ten dwa sześć zero to i jeden dwa siedem siedem niech zajmie to.
Multi przejechać do ciebie koniem?
Tak, tak.
dwa siedem siedem, no.
Dokąd dojechać tym?
Tym tu zostań na razie. Te dwa, Dwa czołgi tu, dwa sześć zero i ten Conqueror.
Agresywnie na tym zamku, czy?
Dwa, Conquerorem pojedź tu i dwa sześć zero.
Wychylają. Wychylają się tutaj.
Dobra.
Tu nic nie ma.
Pojedźcie w trójkę, w trzy czołgi, trzy czołgi stąd. I ogarnijcie to. dwa sześć zero koń i dwa siedem siedem. Poczekaj dwa sześć zero i koniem na dwa siedem siedem. I repuszujcie to. Od prawej strony najlepiej, co nie? Wtedy, żeby nie strzelali do was stąd. Tylko w trójkę, tylko w trójkę. Wy stąd, panowie, podjeżdżajcie sobie od lewej strony bezpiecznie. Tu w tę pozycję. Tym czołgiem sobie pojedź tutaj.
Piątka. Na pio- pięć na gąsce. Kowiec.
Spota dostał.
Andrew, żebyś nie zginął. Andrew, masz spota!
Kurde.
Bez sensu tu stoisz, nie możesz tu stać leopardem. To jest kiepskie miejsce na leoparda. Bez sensu, ziomuś. No tak się nie gra leopardem w ogóle.
Spota, ja dostałem.
Nie, ja się schowałem. Przecież ja już się dawno schowałem, jak oni strzelali w ciebie.
Na gąsce skończycie? Dobra.
Leopardem sobie snipe z tyłu. Masz sto czterdzieści.
No nie wierzę.
E piątka osiemdziesiąt.
Mhm.
Albo E piątkę skończę może.
Mamy trzy minutki. Teraz musimy, słuchajcie, bardziej siły tutaj prze przesłać. Tu są, tutaj zostańcie sobie w trójkę, ale siłami bardziej tu.
Na prawo.
Tutaj podjeżdżajcie bardziej, moi drodzy, tutaj, bardziej tutaj. Kowca trzeba zesnajpić. Kowiec przejechał. Gońcie go kowcami naszymi. Somedy, somedy, moi drodzy! Te czołgi stąd, dobrze, ale resztę do mnie. Ty, gościu, koniem podjedź, leopardem sobie snipe. Uuu, po naszą artę będą jechali. jeden dwa sześć zero niech jedzie bronić naszej arty. jeden dwa sześć zero niech jedzie bronić naszej arty.
Uszaka, dziewięćset siedem. Nalot K D.
sto czterdzieści na grysku.
dziewięćset siedem, halo.
A,
dziewięćset, pięćset, pięćset.
Panowie, fokus! Fokus, nie mamy
pięćset.
sto czterdzieści.
Teraz sto czterdzieści.
Dawajcie.
Ale to niech ucieka.
I Chieftain, Chieftain na górze, Chieftain na górze się wychyla.
No ty dawaj do prawej.
Lewandowski snajpiący dalej, nie podjeżdża. E, słuchajcie, wy, wasza dwójka, e, oni tu mają dwa czołgi, musicie jechać po nie. Musicie po nie jechać, podjeżdżać tędy. Leopardem, Leopardem snajpkowce, Leopardem snajpkowce, Andrew, olej to wszystko, tylko nie zgiń. Snajpkowca. Do przodu, do przodu Andrew, nice. Żebyś nie zginął.
Dawaj Buszu, strzel go.
Dawaj, sto czterdzieści, sto czterdzieści.
sto czterdzieści.
Do kolejną.
Andrew nie jeździ, Andrew nie jeździ, nie mają arty, spokojnie, przyceluj, skup się na sto procent celowanie.
Na permie.
Widzisz, od razu lepiej.
Super koń tutaj, super koń na open tutaj.
Panowie, minuta, musimy jechać, panowie na kapa. Panowie na kapa, bo nie mają nalotu. Panowie, słuchaj, Kryś, G R D X, Sabaton na kapa. Sabaton, G R D S w prawo, w prawo, G R D X, w prawo. Miki, w lewo. Miki w lewo.
Miki w lewo!
Dobra, Miki, Miki kapuj, Sabaton w lewo.
Super koń na koń- o, na open są.
Sabaton w lewo.
Już, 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 już.
Sabaton w lewo, nie kapuj.
Już jadę.
Odcinaj. Tym dwa siedem siedem odcinaj, Leopardem odcinaj kowca. Skróć środkiem, odcinaj kowca.
Bo ma... Dobra. Jest kowiec, widzicie? Jeden, niewykryty. Środkiem może chcieć przemknąć.
On wraca przez ten.
No, dlatego Leopardem jedź tu.
Lewandowski puszuje, jest na open.
Przez... Y...
Sabaton, odcinaj to z Maxem. Wy w trójkę ustawcie się frontem do tego, za budynkiem. Nie
Po gąskach, po gąskach,
Na
mają nalotu.
Lewandowski na
dobrze.
gąsce.
gąsce.
Nalotu nie mają. Trzy, dwa, jeden. Jest kowiec za daleko, dobra, brawo.
Dobra, już nie z ekipy. Jest, nice.
Nie zabijajcie. A bo dobra.
Za daleko.
Jezu, ile razy się linknąłem.
Tego, że mamy czołg więcej. Dlatego na samym początku wszyscy jadą tutaj, poza super konkurem i jeden dwa sześć zero. Tutaj jesteście ustawieni, wcelowani na to. Jeden kołowiec otwiera to, drugi otwiera to.
Puszuję tam jadę.
Tak się dzielicie kołowcami.
Jadę.
Jeżeli chodzi o miasto, miasto nie jest ważne. Dlatego, że jeżeli masz pozycję tutaj, to stąd jesteś na górze, tu jesteś na dole. Z góry się lepiej strzela na dół. To po co ci informacja, co jest na dole? Kołowcem po otwarciu środka możesz pojechać tutaj i kontrolować to. Ale na razie spokojnie. Okej, robią dokładnie to, co chcę, tylko żebyście zrozumieli. My jedziemy tu. Nie tu. Nie tu. Tu. Na to. Na to. Okej? Nie, nie tu, nie tu. Serio, tu jedziemy. A ty, Kryś, czekaj na dziki. Czekamy na dziki. Czekamy na dziki, czekamy na dziki, czekamy.
Wyjeżdżamy, wyjeżdżamy.
Dzikami tak, dzikami wyjeżdżacie. Dobra, dzikami czekacie na dziki.
Trzy dziki.
Dziki jadą, ale tylko do bliska, żeby z nich, do nich strzelać.
Dawaj do przodu.
I reszta jedzie, panowie, reszta jedzie. Szerzej, bo nalot, szerzej troszkę, bo nalot. Panowie, troszkę szerzej, bo nalot. Troszkę szerzej, panowie, troszkę szerzej. Wy dwójką y, jedziecie tam, jedziecie w dwójkę z perkoniem.
Arta P D. Kończy ktoś?
Mają snajpę z lewej, czy nie?
Kołowcem, zobacz, czy tu nie ma do medy. A ty patrz, czy tu nie ma czołgów.
E, tu są medy, przed nami są medy.
dziewięćdziesiąt.
Dobra, to jedziecie w dwójkę tam.
Na dobicie.
Na gąsce.
Chiefa skończmy.
Jedziecie w dwójkę cały czas.
Traficie tego kołowca?
Jedźcie dzikami, jedźcie dzikami, nie stójcie, jak nie macie bicia.
Nie.
Jak nie macie bicia, to po prostu cały czas jedźcie, serio. To jest najgorsze, jak stoicie. Wy nie macie celności na dzikach w ogóle. Wy w dwójkę jedźcie cały czas po te kołowce, proszę.
dwa siedem siedem i uszaki stoją tutaj.
A ty tym kołowcem jedź! Nie stój tym kołowcem, zobacz. Ty tym kołowcem powinieneś już być tu i pomagać temu jednemu.
Jedziemy do miasta?
Tak, wjeżdżamy w miasto, wszyscy dziki i tak dalej.
Koksu jadę.
Dwa kołowce po to.
Oj, duszy.
Koksu w moją stronę. To ja nago spróbuję.
Nie, piekielny, piekielny.
Kurczę, no ale jednego porobiłem.
Spoczko.
Zobaczcie, dwa siedem siedem, trzydzieści dwa H P ma.
Uszak, uszak.
Kończę.
Brawo, brawo, fokus ważny.
Dawaj haeczki zładuj.
Ale dwa siedem siedem ma trzydzieści dwa H P.
Nie ufam mu.
Kurde.
No, fajne ma losowanie ten kołowiec.
Spokojnie, będziesz miał grosze zawsze.
Jedź gdzieś bliżej e, tutaj, kołowcem.
Arta.
Dobij Uszaka.
O,
O, o,
Arta już nie strzeli, dobij Uszaka.
Nie, strzelam dalej.
Spalił mnie.
Kurde.
No panowie! Ogry, ogryzki dobijajcie.
Kołowiec ma niecałe pięćset.
Kurde, kołowiec ich żyje dalej? Co się stało?
Tak, bo on podpalił czołgi.
Spalił mnie, aglomeracja.
Mnie też podpalił, ale...
Fajne losowanie.
Jest na hita.
Będzie uciekał przez całą mapę.
To na kapa wiedziecie.
dziewięćset siedem na tym słupie.
Dawajcie sto czterdzieści teraz.
dziewięćset siedem pięćset.
O.
Kołowiec. O nie.
Ej, objechał mnie.
O Boże.
Mam permę.
Tylko nie przegrajmy tego, halo.
Nie przegramy. To mają dwieście H P.
Albo przegrajmy, to będzie więcej widzów.
Kapujcie.
To ładnie, cztery zero.